Jeden zamiast tysiąca. To hasło na długo zostanie w pamięci tegorocznych festiwalowiczów. Wszystko dzięki marce i piwom Brooklyn, które w tym roku rozlewamy do kubków wielokrotnego użytku. Jeden taki kubek zastępuje tysiąc jednorazowych.
Działania marki Brooklyn to kolejny krok na drodze do realizacji celu zero odpadów opakowaniowych strategii zrównoważonego rozwoju Together Towards Zero and Beyond. Tegorocznymi festiwalami rozpoczynamy życie tych oto kubków. Te kubki powstały z materiału z recyklingu i gdy już je zużyjemy, również oddamy je do recyklingu, żeby stworzyć z nich nowe kubki. Kubki będą nam towarzyszyły na kolejnych imprezach, zgodnie z zasadami gospodarki obiegu zamkniętego. Poza wprowadzeniem kubeczku wielokrotnego użytku w strefie Brooklyn na festiwalu S B M, uruchomiliśmy także strefę zmian we współpracy z partnerem Noise. W ramach tej strefy prowadziliśmy różne panele dyskusyjne z osobami ze świata mediów, biznesu i influencerami. Rozmawialiśmy na różne tematy, w tym o ekologicznych opakowaniach, ekologiczności branży muzycznej, a także o emocjach, czyli ważnym temacie dla młodych ludzi.
Street art jest w sercu marki Brooklyn, dlatego w tym roku na S B M Festival do współpracy zaprosiliśmy Igora, który na ściance ze zużytych puszek aluminiowych namalował graffiti, do którego inspiracją była gospodarka cyrkularna. Po festiwalu ścianka zostanie poddana recyklingowi i powstaną z niej nowe puszki.
Akcja jeden zamiast tysiąca wyróżnia się na rynku i jest naszym wspólnym krokiem w kierunku budowania zrównoważonej przyszłości. Zgodnie z naszą misją warzymy dla lepszego dziś i jutro.